Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla osób spod znaku ryb. Nie wiem, czy Państwo też tak czujecie, że to szybko jakoś ten czas leci i już jest grudzień. Wybrałam na to grudniowe czytanie Tarot Polski Roberta Lichodziejewskiego. Państwo czasami pytacie, jakie to karty. Piękne są. Chciałam, żeby były piękne. Znaczy, wszystkie, mam nadzieję, są piękne, ale są oczywiście, różnią się. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za Waszą obecność, nie tylko na kanale, ale także w kontaktach ze mną prywatnych. Um, oczywiście Państwo wiecie, że jeżeli tutaj się coś nie zgadza albo chcecie prywatnie Państwo do mnie napisać, to mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu i też na tej miniaturce. Dobra, przechodzimy do rozkładu ogólnego dla ryb na grudzień. Ryby w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ryby w grudniu. Ryby w grudniu. Ok. Wy w tym miesiącu. Trójka buław to jest po pierwsze karta brama, czyli jakieś przejście, ale akurat w przypadku trójki buław na to przejście trzeba trochę poczekać, czyli to nie jest tak, że jest to krok i już jestem w innym miejscu, tylko wymaga to czasu, wymaga to oczekiwania, jakieś działania zostały poczynione, jakieś decyzje podjęte. Natomiast teraz jest taki moment, gdzie musi sytuacja dojrzeć i dopiero wtedy doczekacie się jakichś efektów. Na tym etapie jest to dopiero, tak jak powiedziałam, oczekiwanie. Kładę tą kartę, nie wiem, gdzie mam ją położyć, żeby było wszystko widać, ale to nic, zaraz położę więcej karty, zobaczę, jak to na podglądzie wygląda. Co jest wyzwaniem dla Was? Czwórka kielichów. Jeżeli to dotyczy tego, że Wy siedzicie, inaczej, jeżeli ta karta przedstawia Was siedzących pod drzewem, to ta karta mówi: zauważ, co do Ciebie idzie. Zauważ ludzi, którzy się do Ciebie zbliżają, jakieś oferty, jakieś yy, yy, okazje, możliwości, nowe szanse. Jeżeli tak, czyli chodzi o to, żebyście nie patrzyli gdzieś tutaj błędnym wzrokiem w to, co tu przed Wami jest, bo możecie przegapić coś fajnego, co jeszcze gdzieś z zewnątrz do Was przychodzi. Natomiast jeżeli ktoś inny tutaj siedzi pod tym drzewem, a Wy do kogoś idziecie z taką, e, powiedzmy, z sercem na dłoni, oczywiście to może oznaczać różne rzeczy, to absolutnie nie chodzi tylko o e, związki romantyczne czy coś takiego, nie. Jeżeli po prostu Wy komuś coś proponujecie, jakąś pomoc, jakieś wsparcie, no albo właśnie, no, y, jest ktoś, z kim byście chcieli się zbliżyć, a ta osoba Was nie zauważa, to tą kartę również w tą stronę można interpretować. Zawsze karty w dwie strony interpretujemy, tak? Bo ona może pokazać Was i osoby, które są w Waszym pobliżu.
Czwórka kielichów to jest jeszcze taka karta cichych dni, czyli możecie się z kimś nie odzywać, ktoś może focha na was mieć i w ogóle nie reagować na, na to, co wy tam proponujecie, jakąś ugodę, czy jakieś ustalenia, czy że porozmawiajmy. To jest tego typu, tego typu sytuacja. Co jest przyczyną tej sytuacji? Albo kto? Król mm, buław. Mm, to jest ktoś ważny. To może być, nie wiem, ale poczułam, że to może być przełożony. Dlatego, że król buław to jest y, najczęściej właściciel firmy, tak? Jakiś y, ktoś, kto jest, y, ktoś, kto ma wpływy, ktoś, kto ma, y, hmm, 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 kieruje wszystkim. Ale oczywiście każdy na jakimś wysokim stanowisku albo ktoś ważny dla was, ważny w takim sensie, że jeżeli jest królem, no to znaczy, że liczycie się z jego zdaniem, że jest on istotny. Może to być osoba też dojrzała, dojrzały mężczyzna. Czyli chodzi tutaj bardzo możliwe, że o, o mężczyznę, ale bardzo tutaj podkreślam, że ponieważ to jest rozdanie ogólne, więc może także chodzić o osobę na stanowisku, już jakby niezależnie od płci, albo osobę, z której zdaniem się, się liczycie i, i to jest taki ktoś, kto chce, żeby było po jego myśli wszystko. Tutaj no to raczej nie jest ustępliwa osoba. To jest osoba, która, no właśnie ona może mieć focha albo wy na nią, no ciekawe. Ale może chodzić o kogoś. Co przechodzi do przeszłości? Piątka mieczy. Jeżeli, no teraz właśnie zobaczę, może na tym podglądzie, jak to będzie widać. Dziwnie to się układa jakoś. A już nie chcę ruszać tego telefonu, bo mi się statyw coś chwieje i, i chcę, żeby znowu, nie chcę, żeby się znowu tutaj zepsuło nagranie. Proszę Państwa, piątka mieczy to jest karta, która mówi o tym, że czujemy się potraktowani nie fair. Tudzież my kogoś potraktowaliśmy i nie w porządku. Teraz ten ktoś się gniewa, albo my się gniewamy na kogoś, bo ktoś tak nie, nieelegancko się zachował, bo ktoś za naszymi plecami coś robił, bo ktoś yy, no po prostu... To, to jest takie zostawienie nas na lodzie, tak naprawdę. Zostawienie nas na lodzie i w związku z tym yy, no wy czekacie albo na jakieś przeprosiny od tej osoby, albo na jakiś gest yy, i na razie jesteście obrażeni albo obrażone. O czym myślicie? Sprawiedliwość. Zdecydowanie chcecie jakiegoś zadośćuczynienia.
Prawdopodobnie jakichś przeprosin albo jakiegoś zwrotu, zwrotu w sensie zwrotu honoru, bo tutaj raczej nie chodzi o, o taki zwrot w sensie, że jakieś materialne rzeczy, tylko raczej o, o takie właśnie, o przyznanie wam racji, o to, że ktoś się pokaja i powie, no tak, tak, no nie powinnam, czy nie powinienem tak zrobić. Co w najbliższym czasie? dziesięć mieczy. Czyli powiedziałabym, że taki jeszcze okres trudniejszy, czy sytuacja, no nie, nie, nie chciałabym tego rozciągać w czasie, sytuacja trudniejsza, gdzie poczujecie się jeszcze tak nie za bardzo dobrze psychicznie, jeszcze jest przed wami, ale powiem tak, już jak to się wydarzy i się poczujecie tak, że nie wiem, będzie chciało wam się nawet płakać, albo poczujecie, że to jest jakieś, jak on mógł, jak ona mogła i tak dalej, tak, tak, takie też żale z siebie wszystkie wyrzucicie i poczujecie, tak mi jest źle, jak ktoś tak może, to już od tej pory będzie tylko lepiej. Dlatego, że dziesięć mieczy mówi, że no to już dochodzimy do ściany. I potem już jest tylko takie, jak już wypłaczemy, jak już się wyszlochamy. Proszę, proszę zauważyć, jak dziecko płacze i się tak już wyszlocha, to potem takie, tak, jeszcze tak westchnie, takie odetchnięcie. I to jest właśnie, będzie to odetchnięcie. Czyli jak już dochodzicie do momentu, kiedy mówicie, nie no, tak nie może być, to jest straszne, ja w ogóle tego nie przeżyję, to już potem, nie, już mówię, gorzej nie będzie. Staram się, żeby te karty były w miarę, nie wiem, no widzę, jak ten telefon wygląda, to ten aparat, ale dobra, nie chodzi o wygląd, chodzi o treść. Ktoś mi napisał w komentarzu, gdzieś, gdzieś, ale to chyba z jakimś starym filmem, że obraz jest ucięty. Tu chodzi bardziej o to, żeby się słuchać w interpretację, no chyba że Państwo się znacie na kartach, no to wtedy wiadomo, że fajnie widzieć jest te karty, no i ja też je po to pokazuję. Natomiast no ja już nie cofnę czasu, że obraz jest ucięty, tak? Staram się podglądać, jak to, jak to widać na podglądzie. Dobra, wracamy, bo to nie ma co się rozdrabniać. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Rydwan. No myślę, że wy byście chcieli albo zwiać, przepraszam za kolokwialne ujęcie, albo po prostu odwrócić się i powiedzieć, dobra, rób sobie co chcesz, albo chcielibyście, czy chciałybyście wyjaśnić i dogadać się. Dlaczego? Dlatego, że te konie tutaj już są w ruchu, czyli one już biegną w jednym kierunku, ale normalnie na karcie rydwan to ten koń jeden w lewo, drugi w prawo. Więc tak jak tutaj, jedno w lewo, drugie w prawo, jedno się wyciąga rękę, to drugie się odwraca, więc jak, jakieś tutaj, no sytuacje po jakiejś kłótni tutaj widzę, po jakimś konflikcie. Ale wy jesteście nastawieni, żeby do przodu. Nie, raczej nie widzę, żebyście chowali urazę. Nie sądzę, że ryby są takim znakiem, który chowa urazę, chociaż oczywiście, no to, to nie ma tak, że wszystkie ryby, bo wiemy, że mamy jeszcze planety w innych znakach, więc to tak nie działa, żeby wszyscy mieli jednakowo. Wasze otoczenie.
No powiem tak, jest ok, bo jest karta sukcesu, czyli albo ktoś w waszym otoczeniu y, osiąga coś, z czego jest zadowolony, jest dumny, albo wy jesteście z kogoś dumni, lub też ci, którzy są wokoło was, którzy, ludzie, którzy są w waszym, y, y, nie, waszym przyjaciółmi, waszą rodziną i tak dalej, wspierają was na tyle, żebyście wy się dobrze czuli, żebyście wy zwycięsko wychodzili z różnych trudnych sytuacji. No i myślę, że tutaj macie wsparcie. W ogóle karty są fajne. No, proszę. Wasze nadzieje lub obawy. Macie nadzieję lub czego nie widzicie, bo to jest tak też, że wy się możecie czegoś obawiać, a w ogóle czegoś nie widzicie. Kas- karta Asa Buław mówi o tym, że ktoś wyciąga rękę, że to jest... Ym, y, ktoś wykonuje jakiś ruch, że no, wyciąga rękę, ale bardzo dosłownie, proszę zobaczyć, ktoś wyciąga rękę, tak jak tutaj. Czyli czyj jest foch? No, to już pytanie jest do Was, kto w jakiej jest sytuacji. Natomiast macie nadzieję, że ktoś pierwszy wyciągnie rękę, że ktoś pierwszy coś zrobi, jakiś gest. I no to, to się dzieje, tylko na razie jeszcze chyba nie jesteście gotowi czy gotowe, żeby to przyjąć, żeby to zauważyć. I rezultat wieża. Natomiast tutaj się sytuacja w takim razie bardzo zmieni, bardzo się zmieni. I teraz tak, ja dołożę oczywiście karty do tej wieży, natomiast te dwie karty mówią, że u niektórych coś się może zakończyć, posypać, rozlecieć, co nie znaczy, że to musi mieć negatywne skutki. Przy karcie wieży coś się rozsypuje, ale my na tym miejscu mamy wtedy wolną przestrzeń. Możemy budować coś nowego. Więc kiedy są karty, które dosyć trudno wyglądają, no to zestawienie, umówmy się, wygląda trudno. Zawsze radzę sobie pomyśleć tak. Wszystko, co się dzieje, bo ja też kiedyś usłyszałam takie zdanie, tak? Wszystko, co się dzieje, nie dzieje się nam, tylko dla nas. Czyli coś widocznie musiało się wydarzyć, żeby po prostu w pył obrócić sytuację czy relacje, które z taką osobą mamy. To może być baran, lew, strzelec, waga, Rydwan to jesteście wy, to, to nie. Baran, lew, strzelec albo waga. Tak ze znaków zodiaku mi to wygląda. Tak sobie myślę, bliźnięta waga, wodnik jeszcze, ale to tak, to jest ta energia powietrza i tu jest energia powietrza. Czyli powietrzne znaki i ogniste. Bliźnięta waga, wodnik. Ehm, I teraz tak, jeżeli coś się zadzieje, trudnego najczęściej, to my jesteśmy w sytuacji, w której no właściwie zmuszeni coś, jesteśmy coś zrobić, coś zadziałać. I gdyby się to nie wydarzyło, może byśmy nigdy kroku jakiegoś do przodu nie zrobili. A to się dzieje po to, żeby coś zmienić. Zaraz dopytamy, o co chodzi, ale tutaj najpierw zapytam, o jakie to sytuacje w ogóle.
Może chodzić. No tak, myślę, że czekać... Jeszcze skorpion mi się pokazał. Myślę, że czekacie na wyjaśnienie, na zakończenie jakiejś sytuacji, ale wy tak naprawdę, tak jak powiedziałam, że to jest karta takiego oczekiwania i w zasadzie yy, no ten czas musi upłynąć. To jest też wasza dojrzałość do tego, żeby coś skończyć. Yy, to jest... Aha, jeszcze jedna sprawa. Yy, Tutaj przy tych kartach zalecam ostrożną jazdę samochodem, to znaczy no ostrożną, no rozsądną, taką, taką zgodną ze wszystkimi zasadami, których nas uczą na, na kursach. Bo, bo ten pojazd, tak, rydwan jest, jest jednak pojazdem, możecie być zbyt szybcy, właściwie to nawet nie powinna być, że tylko samochodem, to jest tempo i tutaj mo, mo, może dojść do złamań, więc żeby uważać, żeby za szybko nie chodzić, żeby nerwowo czegoś nie robić, żeby się gdzieś nie potknąć, nie przewrócić, no to tak, to tak już na marginesie. I teraz tak, czekacie na to, żeby coś się zmieniło, ale to wy w tym czasie dojrzewacie do tych zmian, czyli o, jakby zewnętrzna sytuacja coś tam mm, nakręca, jest jakimś katalizatorem, ale tak naprawdę wszystko jest w was i to wy dojrzewacie do tego, żeby coś e, zakończyć, wyjaśnić. E, nawet gdyby to miało was kosztować, no łzy, to chyba już nawet jest tak delikatnie powiedziane, bo dziesiątka mieczy, no to jest taki czas bardzo trudny, że nam się wydaje, że już nic nie ma sensu w tym momencie. Ale to tak nie jest. To jest, mówię, gorzej nie będzie. dziesięć mieczy. Gorzej nie będzie. No i teraz zobaczcie, jak karty są spójne. Piątka kielichów pokazuje sytuację, kiedy y, mleko się rozlało y, i ta osoba płacze na, y, nad tymi y, kielichami przewróconymi, rozpacza, żałuje, y, martwi się. No to jest wielki żal. Ale nie patrzy za siebie. Czyli wystarczyłoby już to zostawić, bo już tutaj jest nic nie do uratowania. Tego już się nie, nie, nie pozbiera. Odwrócić się i spojrzeć na to, co jest przed nią. Tak samo jest tutaj. Jest już kiepsko, ale gorzej już nie będzie. Otwórz oczy, zobacz, że najciemniej jest przed świtem. E, uwielbiam w ogóle to powiedzenie. E, i, e, i, I już do przodu. I tutaj tak samo. Te przewróciły się, a tutaj świecą, aż, aż to, nie wiem, czy to widać w podglądzie, podejrzewam, że nie, że aż, aż jest błysk, aż takie światło z tych kielichów idzie. Więc teraz jakby waszym, może niełatwym zadaniem będzie to, żeby nie, nie oglądać się na to już, co było, tylko spojrzeć do przodu. Żeby otoczenie wasze was wspiera.
Jesteście mm, w sytuacji, kiedy ktoś do Was rękę wyciąga, więc nie będzie tak źle. Dobra, zobaczmy, co ta wieża tutaj oznacza. Świat. No ewidentnie coś się kończy, ewidentnie. Natomiast w karcie świata, oprócz tego, że się coś kończy, to się coś zaczyna. I ja też wcześniej, no tu są bardzo, bardzo y, ważne karty, które mówią o zakończeniach i początkach. Więc chyba nawet tak zatytułuję ten film. Zobaczymy, co tam jeszcze dodam, ale ym, ewidentnie to jest. Tu, tutaj u Was czas coś zakończyć, nawet jeżeli byście mieli, mieli, miały to przepłakać, to jest coś, co zamyka wprawdzie jakiś etap, ale otwiera przed Wami nowe drzwi. Świat się przed Wami otwiera, jak to się mówi ładnie. Świat staje przed Wami otworem, ewidentnie. Dla niektórych to może być spotkanie relacji, yy, spotkanie osoby do relacji z przeznaczenia, yy, więc wielkie, arka, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana i wielkie arkana. Więc słuchajcie, z końcem roku bardzo znacząco odczujecie, yy, no wtedy te energie nam się tak zgrywają z czas, w czasie, tak? Że jest koniec, to coś kończymy, a idzie nowe i zaczynamy. Yy, tak przy okazji pozdrawiam moją mamę, która jest spod znaku ryb i moja mama zawsze mówi, żeby już był drugiego stycznia i to wtedy to idzie to nowe, bo my nie lubimy końcówki roku <laughs> i my właśnie chcemy to nowe. I właśnie tutaj ewidentnie to nowe idzie. Wyciągnę jeszcze radę dla Was. Kapłanka, kieruj się swoim, swoją intuicją. Cóż ja mogę powiedzieć? Ryby są najbardziej intuicyjnym znakiem zodiaku. Yy, także nie zagłuszajcie głosu intuicji w sobie, kierujcie się nią, słuchajcie waszego serca, waszego wnętrza, waszej podświadomości. Yy, nie racjonalizuj, nie racjonalizujcie, ponieważ yy, wasz, yy, wasz znak zodiaku już yy, jakiś tutaj ma takie, takie, taki przekaz, to, to jest podstawowa sprawa, intuicja. Neptun przecież jest waszym opiekunem, więc bądźcie sobą. Życzę pięknego, udanego miesiąca. Pozdrawiam.